W Kłodzku tradycyjnie uczczono Narodowe Święto Konstytucji trzeciego maja. Uroczystość zorganizowana została przez Urząd Miasta Kłodzka oraz Starostwo Powiatowe w Kłodzku przy współorganizacji dwudziestego drugiego Karpackiego Batalionu Piechoty Górskiej oraz Kłodzkiego Ośrodka Kultury.
To jest szczególny dzień dla miasta Kłodzka, szczególnie dla włodarzy, czyli dla burmistrza miasta Kłodzka Michała Piszko, jak i dla mnie. Fakt, że mieszkańcy mogą brać udział w takiej uroczystości, fakt, że turyści, którzy przyjeżdżają i coraz liczniej odwiedzają nasze miasto, mogą świętować wspólnie z nami kolejne rocznice Konstytucji trzeciego maja, gdyż co roku odbywają się takie. Wspólnie tutaj ze Starostwem Powiatowym organizujemy tą uroczystość. Cieszy coraz większa liczba młodzieży i dzieci, które uczestniczą, bo to w nich nadzieja, że pamięć o tej konstytucji nie zginie i będzie trwała. W szczególności ci młodzi ludzie muszą o tym pamiętać ze względu na to, co się dzieje w Europie, co się dzieje na świecie, co się dzieje za granicami naszego kraju.
Świętujemy, świętujemy to niezwykłe wydarzenie, jaką była Konstytucja dwieście trzydzieści trzy lata temu, bo znaleźliśmy się w gronie dwóch państw na świecie, które uchwaliły pierwsze swoje konstytucje i nadały prawa obywatelskie swojemu narodowi. Ale to dwieście trzydzieści lat temu, prawie dwa stulecia temu, e, o te prawa walczyliśmy jako państwo, jako naród, ale dzisiaj to wcale nie oznacza, że te wszystkie prawa są dane nam raz na zawsze. I cały czas musimy je pielęgnować, musimy dbać o to, musimy ciągle zabiegać o to, żeby była równość wobec obywateli, żeby obywatele byli równi wobec prawa, żeby obywatele mieli ten sam, tą samą możliwość startu życiowego i również o to, żeby wszystkie inne, e, grupy społeczne miały te same prawa obywatelskie jak każdy obywatel w Polsce, bez względu na kolor skóry, bez względu na wyznanie, bez względu na płeć.
Trzeciego maja jest wyjątkowym czasem i wyjątkowym dniem. To jest czas, abyśmy na chwilę się zatrzymali nad słowami, które są wyhaftowane na naszych sztandarach. Bóg, honor, ojczyzna. Jestem przekonana, że dla każdego z nas te słowa znaczą coś innego, ale mamy wspólne wartości. To jest nasza historia, to jest nasz język ojczysty, to, to są nasze barwy narodowe, to są groby przodków, ale też współczesność, współczesność, za którą wszyscy e, odpowiadamy. Dzisiaj często mówi się o bezpieczeństwie, bo bezpieczeństwo jest tym słowem, Nad którym wszyscy musimy pracować i o bezpieczeństwo wszyscy musimy dbać, szczególnie w tych czasach, które są bardzo niespokojne również za granicami naszego kraju. Ale dziś mamy wyjątkowy dzień, więc świętujmy, radujmy się, cieszmy się z naszej wolności, cieszmy się z naszej niezależności w gronie rodzinnych, znajomych, przyjaciół, bo dziś jest bardzo uroczysty dzień.
Szczególne święto dla nas Polaków, dla mieszkańców naszego kraju, dla osób, które, e, które, które, które są związane z naszym krajem. E, I cieszę się, że mogliśmy się dzisiaj tutaj w Kłodzku spotkać trzeciego maja e, i w ten szczególny dzień wspólnie, ponad podziałami, e, świętować.
Kolejna rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przywodzi pamięć o podjęciu największej w dziejach Polski reformy ustroju państwa. Konstytucja ta, która gruntownie zmieniała ustrój Rzeczypospolitej, należy bez wątpienia do najjaśniejszych i najlepiej znanych kart naszej historii.